Gotowe, wszystko gra. Obiecaj mi coś, co zechcesz. Jeśli się nie uda, zabij mnie. Uda się. Nie zostało mi wiele czasu. Chciałbym się chociaż pożegnać. Nie zamierzam Cię stracić, nie pozwolę Ci odejść. Mamy dzwonek. Siadamy. Jestem! Dzień dobry, uczniowie. Jest dziś z nami nowy nauczyciel. Cześć, jestem Pit, Pampan. E, pan. pan. Pan Parker. I mamy dziś ogromne szczęście, bo jesteśmy na fizyce, a fizyka jest świetna. Zastanawialiście się, jak insekty i ptaki, gady, biegają po wodzie? Dwa słowa. Napięcie powierzchniowe. Łazienka? Dobrze. W tym napięciu chodzi o kohezę. Hmm? Współczynnik napięcia powierzchniowego gamma to stosunek siły działającej stycznie do powierzchni cieczy F do wartości L, czyli długości brzegu tej powierzchni. Czy ktoś. Ja. ja... ja o, potrzebuję pomocy. Uh... Pan Morales. Tak? E, na pewno nie poradzi pan sobie z tym sam? O, otóż nie. O. Dobrze, więc klaso, em, rozdział czwarty lub piąty. E, czytajcie. Miles potrzebuje tej pracy. Jak wróci dyrektor i mnie nie będzie, wylecę. No wiem, ale musisz to zobaczyć. bank mnie wyleją. Ja, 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 Dyrektor Evans już jest wściekła za to spóźnienie z rana. Stary, mówiłem, żebyś był na czas. Dobra tam. Zaraz będziemy z powrotem. To świetnie, bo mam spotkanie w sprawie podania o przyjęcie do koleżu. O! Skończyłeś Esej? Nawet się zacząłem! O! Dolećmy do miasta i jak najszybciej zajmijmy się Marko. Pojawcie się szybko w tym centrum. Jesteśmy w Brooklynie! Jameson wysłał cię w teren dla piłki? Nadal nie wierzę, że JJJ jest twoim szefem. Podoba mi się nowy ser. Niedługo zrobisz z nim porządek. To co robimy z Marko? Od ostatniego starcia minęły wieki. Według świadków biegł przez Broadway, coś wykrzykiwał. Ponadto wydawał się wściekły, obłąkany, szalony. Ludzie do niego mówili, ale nie chciał słuchać. O, bo obyśmy zdołali go uspokoić. Widziałam już takiego. Uważajcie. Dobrze, że teraz jest nas dwóch. Powodzenia. Dzięki, MJ. W sumie przydałby się nasz nowy wynalazek. Nie ma mowy. Nie testowaliśmy go. To prototyp. Masz go, prawda? Bez komentarza. Może spróbuj jogi! Widocznie bardziej Taki miałeś pomysł? Nie mówiłem, że będzie dobry! To miał być całkiem normalny dzień! Nauka fizyki, niezręczne rozmowy w pokoju nauczycielskim. Wszyscy schodami! Spider-Man nie! Ja sobie tę przysyć? jest dość Robi się! Mini Mini Też tak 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 pana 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 w w w nagrodę Maksym! i nie przyzwyczajaj się! Jest... będzie właśnie wyzywał nowych kumpli! Szybko! On tak może? Najwyraźniej! Potrzebuję cię tu! Panie Parker? Przepraszam, kto mówi? Dyrektor Temapis. No jasne! Dyrektor Wszyscy jest. studenci opuścili już salę. Gdzie pan jest? Panie Parker! Po prostu... zapomniałem! Zabrać z auto! Nic, nic! Ja tylko... Udało się? To znaczy... Tego właśnie zabiegnę! Muszę wrócić i nas wiatr. Albo... to nie za dobrze. Majus, dzwoniła dyrektor Evans! No nie! Wywalą mnie ze szkoły?! Hej, ty tylko bagarujesz! Ja porzuciłem uczniów w trakcie ogólnomieńskiego kryzysu! No, masz przechrapane! Nie cierpię tego imienia! Wiem, że jesteś tam niezły. Ciebie to nie dotyczy. Daj mi słuchą. Chcę ci pomóc. Ale najpierw zabój. Się do odnoknienia kontaktów? Tak, ja, nie nazwałbym go nostalgicznym. Daj mi spokój, albo Nie słucha nas. Musimy uderzyć mocniej. Jak? On nie cierpi wody. Ramię już pomoże. Założę się, że nie przepada za elektrycznością. Czytasz mi w wyśach? siecią, jak się naelektryzuje. Lepiej zajmę się napływem wody. Чем вообще был плохой этот какой-то Dobra. Dzięki, ganki. Było się nie wtrącać, pająk. Koni, jest ta dobra droga? Może i trochę się z tym pośpieszyłem. To dodatku staje się coraz większy! Jesteśmy blisko! Nie zatrzymujcie. się! Zbiornik z wodą! tylko żyć normalnie jak inni ludzie nie tędy droga Marko dla takiego jak ja nie ma innej drogi Czy ja wymykać pod kontroli <grystanie> co się stało jestem na zewnątrz po prostu idź dalej spotkamy się na dachu ten zbiornik to nasza jedyna szansa yeah! Zostań w środku! Chyba jest zajęty. Bez tamtego zbiornika z wodą to będzie długi dzień. Ruszaj się, Miles. Chciałem mieć życie. Jeszcze nie wszystko stracone! Teraz już za późno. This Uważaj! Zakieruj mi Mama ma rację! Nie możemy zawieść miasta! Tylko pogardza swoją sytuację, Marko! Mam tu gdzieś. Chciałbym móc o tym napisać w Przyjęliby mnie wszędzie! a raczej Spidermana. Dobra, później pokupujesz, Mickey. Skup się. Yeah. innych ludzi! Nimi się przejmuję, ale mną nie! Nie chcieli słuchać marko, ale na nic ignorują! Jakieś pomysły? Ta. Czas na dalszy ciąg lekcji. Lekcja? Marko generuje sporo elektryczności. Co się stanie z napięciem powierzchniowym piasku, jeśli zwiększymy napięcie? Ulgury! Jak w przerażeniu Game plus! W końcu energii, a ja w niego strzelę! Chcesz, żeby walnął we mnie piorun? Dasz sobie radę? Będę musiał sprawdzić! Mam piasek wszędzie. Marko, będzie dobrze. Nic nie jest dobrze. I to od dawna. Jeśli potrzebujesz pomocy, to nam powiedz! Wy będziecie potrzebować pomocy. Kiedy po Was przyjdą. Przyjdą do nas? A starość zrobiłeś się powolny, Sergieju. A ty nie doczekasz starości. Szedłem twoim śladem wiele godzin, ale nie wyciąłeś nic. Żałosne. Chciałem silne zwierzyny. A wy dajecie mi to, szefie, a może zmiana terytorium. Rozpalić ognia. Czas na wielkie łowy.